Widzowie, co jej skończyliśmy part jeden. Postanowiłem, że raz nagrałem na, na w ogóle innym serwerze. Postanowiłem w ogóle grać coś innego, jakąś inną grę. Dobra, to kosztuje Robux, ja niestety tego nie kupię. Ej, ja tego nie kupię, ja jestem kimś. Tak, dobra, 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 damy radę, spokojnie. O, o, o. Ale zobaczcie, jak, jak my już daleko jesteśmy. Tak, bardzo. Mm. Powinniśmy to zrobić bardzo łatwo, ale... Idzie, no tak, e... Można to tak powiedzieć leciutko. Bardzo słabo. No i co, dopiero jesteśmy tu. Pierwszy gift będzie... Za, o dobra, to ten gift nam da dużo. Tutaj... Ej, what? Okej. Ej, ej, to są takie rebirfy. O, zwierzak, ja ile kosztuje, to kupię. Nie, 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 nie. To są O P zwierzaki. No dobra, super kot. Albo łup kot, nie wiem. No dobra, wreszcie jakiś pies. Dobra, to chodźmy. Nie wiem, że możemy dać radę. Że my to gołty, prawdziwe. My to prawdziwe gołty. My wszystko damy radę. Bo my to gołty. I my wszystko damy radę, bo my to gołty. O, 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 my to gołty. My to prawdziwi gołci. My to jedynie co jesteśmy, to gołci. My jesteśmy gołtami. Ja idę dalej. Chociaż wezmę to chyba sobie. Chociaż żeby mogłem iść dalej, ale dobra. To już sobie wezmę, żeby kupić sobie. Zwierzaka, zwierzaka. O siema gościu. Nie znam cię, ale okej. Jak chcecie wiedzieć, co to je był za gość, to powiedzcie. Chociaż ja sam tego nie wiem.
Jeżeli nie wziąłem tych pieniędzy, nie wiem, co ja wyprawiam w tym świecie. Dobra, chodź tu, chodźmy tam. Nie wiem. Dobra. What, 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 ale realistyczne numeru. To musimy mieć, to musimy mieć. O, tutaj ćwiczymy. Ciekawe. Nie biorę. Idę dalej. To był właśnie prawdziwy Sigma. Nie, ja to było trzeba wziąć, czy nie było trzeba? Nie trzeba. Kurde, czego straciłem. Tak, kupię sobie jaką. Pająk. Dobra. Pająk. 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 Bardzo duży pająk. Jest bardzo chrupiący. Bo jest skorupiący. Będę chciał zrobić następną piosenkę, która będzie dla zabawy. Wiem, że to ściągam z jednego youtubera superowego Baby Simonek. Tylko że będzie to tylko taka nazwa. Czemu ja z tego śpiewam, nie wiem. Dlaczego ja taki szybki też nie wiem. Chociaż nie lubiłem żadnych cięć przez chwilę. Tam, tu jest następna nagroda. Chociaż ja to Sigma, ja tego nie biorę. Dobra, ja byłem gdzieś... Dobra. Dobra, tu jest następna rzecz, którą może wezmę. Bo już mam jeden milion, to lepiej żeby jeszcze coś kupić. Może pająka zdobędę. Pająka to mi nie dali. Jak oni mogą mi nie dać pająka? Ej, a wy znacie takiego fajnego youtubera. Baby Simona, o którym przed chwilą mówiłem. Tak, to on. Bardzo fajny youtuber, polecam. Ty gdzie uparł skakania, jak coś ta gra się nazywa. Potem naj, wam najwyżej powiem, bo ja sam nie wiem. Aha, dobra.
Lepiej zdobądźmy, nie wiem. Bardzo długo. Czekaj, przecież ja cały czas ćwiczę liściem. A powinienem ćwiczyć młotkiem. Młotkiem Thanosa! Znaczy mocniej ćwiczę. Jestem powolniejszy, ale mocniej ćwiczę. Może ja też dajmy raczej. Ale to żeby będę trzymał bardzo dużo piór. Tak, jestem bardzo szybki, ale każdy by nie chci- kto by nie chciał mieć pióra, które by za nim latało. Czemu ten pies cały czas za mną lata zamiast tamte zwierzęta? Ale coś tutaj się zbagowało. Poczekaj. Mogę odebrać prezent, ja. Ej, go, go, I'm ej. Imina. Imina. A, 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 a. Muszę tam dobiec. Będę tam pierwszy. Może. Nie wiem. Choć się domyślę. Musimy tam iść jak najszybciej. Nie możemy się tam spóźnić. Jako jedyny jestem tam na prowadzeniu. O nie, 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 nie. Był szybszy ode mnie. To można przyznać. To nie znaczy, że był lepszy. Dobra, wezmę sobie to. To jest siedem milionów, tak? osiemnaście, szesnaście. Ale ja znowu jakiś plus. Lava Volt. Nie. Postanowiłem sobie kupić nowego zwierzaka. Na którego nie stać. Mam węża. Tęsknię za tamtym. Bo... No nie, no dobrze, no ale mogłoby być trochę lepiej, ale dobra. Dobra, teraz to ja nie... Teraz to jeszcze tak nie bawię.
Zrobimy to. My to giga czady. Ja nie wiem, czy ten gość nosi, ale jak widać mu to ciężko nawet. Motora. Damy radę, my to ktoś. To no ktoś. Jakby coś w stylu. Gigantyczny. Nie kupię tego. Ja, ja rozumiem, że to dużo, ale nie chcę mi się wydawać Robuxów, kiedy zaraz będziemy to mieli. Wiem, że kupiłaś One Chips Challenge. Jak jesteście albo mieszkacie, albo jesteście obok pilotów, tam jest jakiś sklep Merkur, tam gdzie można kupić taki One Chips Challenge. Nie kupię tego. Nie kupię One Chips Challenge'a. Niestety jestem za to za młody. Wiem, co mogę kupić. One Chips Challenge'a wersja większa. A ja wiem, też to zdejmuję wszystko. O ile ja mam dwadzieścia dwa tysiące? Ja tak wszystko zdejmuję. Gaczka. A i tak bardzo dostaję. Jak to się tam. Ile miałem I Q, że to zrobić? No, po prostu. Ale to dziwne. O, jeszcze jedno. Już blisko, ja tu widzę. O, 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 o. I... A, pięć! Myślałem, że byłem dalej, widzowie. Dziękuję wam za oglądanie.